Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj przynoszę wam wiadomość o niezwykłej wadze, która może zmienić bieg waszego życia i całego świata. To, co zamierzam wam ujawnić, pochodzi bezpośrednio od Iwana, jednego z widzących z Medziugorje, a jego słowa są sygnałem ostrzegawczym, którego nie możemy zignorować. Czy jesteście gotowi otworzyć swoje serca i umysły na to objawienie, które może uratować ludzkość? Podczas niedawnego spotkania z wiernymi, Iwan podzielił się szokującą wizją przyszłości naszej planety. Jego słowa, pełne pilności i niepokoju, wstrząsnęły wszystkimi obecnymi. Świat stoi na krawędzi przepaści, oświadczył Iwan drżącym głosem, i tylko modlitwa może nas uratować przed nadchodzącą katastrofą. To nie jest pierwszy raz, kiedy widzący z Medziugorje nas ostrzegają, ale nigdy wcześniej ton nie był tak alarmujący. Iwan opisał sceny chaosu i zniszczenia, które mogą nawiedzić nasz świat, jeśli nie zadziałamy natychmiast. Mówił o wojnach, klęskach żywiołowych i cierpieniach na globalną skalę. Wydarzeniach, które mogą oznaczać koniec świata, jaki znamy. Ale nie wszystko jest stracone, drodzy przyjaciele. Iwan również dał nadzieję, drogę wyjścia z tego straszliwego losu. Rozwiązanie, powiedział, jest w naszych rękach i sercach. Módlcie się, błagał, módlcie się, jak nigdy wcześniej. Tylko poprzez modlitwę możemy zmienić bieg wydarzeń i uratować nasz świat. Te słowa przypominają nam o znaczeniu wiary i pobożności w tych trudnych czasach. Nie możemy sobie pozwolić na ignorowanie tego ostrzeżenia. Każdy z nas ma moc, by zrobić różnicę, by przyczynić się do tego zbiorowego wysiłku ratowania ludzkości. Zatrzymajmy się na chwilę, aby zastanowić się, co naprawdę znaczy modlić się z całego serca. Nie chodzi tylko o recytowanie słów, ale o ustanowienie głębokiej więzi z boskością. To akt pokory, uznania naszej kruchości i zależności od Boga. To sposób na dostosowanie naszych serc i umysłów do woli boskiej. Iwan wzywa nas do modlitwy nie tylko za siebie, ale za cały świat. Musimy przezwyciężyć nasze różnice i zjednoczyć się w tym wspólnym wysiłku. Nasze modlitwy muszą obejmować wszystkich, przyjaciół i wrogów, wierzących i niewierzących. Tylko poprzez tę duchową jedność możemy mieć nadzieję na odwrócenie zagrażającego nam niebezpieczeństwa. Ale co to konkretnie oznacza dla naszego codziennego życia? Jak możemy zintegrować tę pilną wiadomość w naszej rutynie? Iwan sugeruje poświęcenie więcej czasu na modlitwę każdego dnia. Rozpocznij dzień modlitwą wdzięczności i zakończ go prośbą o ochronę dla świata. W ciągu dnia znajdźcie momenty na krótkie inwokacje lub medytacje nad dobrocią Boga. Pamiętajcie, że modlitwa nie jest tylko aktem indywidualnym, ale także wspólnotowym. Uczestniczcie w nabożeństwach, dołączcie do grup modlitewnych, twórzcie chwile duchowego dzielenia się z przyjaciółmi i rodziną. Każda modlitwa, choćby wydawała się mała, przyczynia się do stworzenia fali pozytywnej energii, która może zmienić bieg wydarzeń. Iwan przypomina nam również o znaczeniu życia zgodnie z zasadami Ewangelii. Modlitwa musi być wspierana konkretnymi aktami miłości i współczucia. Pomagajcie potrzebującym, przebaczajcie tym, którzy was skrzywdzili, bądźcie nosicielami pokoju i nadziei w swoim otoczeniu.
Te działania, połączone z modlitwą, mają moc przekształcenia świata. Teraz zapraszam Was do dołączenia do mnie w specjalnej modlitwie, zainspirowanej słowami Iwana. Ojcze Niebieski, wysłuchaj naszej prośby. Jesteśmy tu, pokorni i przestraszeni, wobec zagrożeń, które ciążą nad naszym światem. Prosimy Cię, abyś nas chronił, prowadził przez te trudne czasy. Daj nam siłę, aby modlić się bez przerwy, aby być latarniami nadziei w ciemności. Pomóż nam szerzyć Twoją miłość i pokój. Niech nasze modlitwy dotrą do każdego zakątka ziemi, dotykając serc wszystkich ludzi. Zbaw nas, Panie, i zbaw nasz świat. Amen. Teraz zapraszam Was do refleksji nad tą modlitwą i przesłaniem Iwana. Jak się czujecie? Jakie myśli wzbudza w Was? Czy wierzycie, że modlitwa naprawdę może zmienić bieg wydarzeń na świecie? Czy jesteście gotowi podjąć to wyzwanie, by stać się wojownikami modlitwy, aby uratować nasz świat? Jeśli czujecie w swoim sercu wezwanie do dołączenia do tej krucjaty modlitewnej, zapraszam Was do zostawienia komentarza ze słowem Amen. Ten prosty gest będzie znakiem waszego zaangażowania, sposobem na duchowe zjednoczenie się z wszystkimi, którzy walczą o lepszą przyszłość przez modlitwę. Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że każda modlitwa się liczy. Każde Amen to cegiełka w budowie duchowego bastionu przeciwko siłom zła, które zagrażają naszemu światu. Nie lekceważcie siły waszej wiary i waszych modlitw. Iwan z Medziugorje wydał to ostrzeżenie nie po to, aby nas przestraszyć, ale aby nas obudzić. To wezwanie do działania, przypomnienie o odkryciu na nowo siły naszej wiary. Nie możemy pozostać bierni wobec tego zagrożenia. Każdy z nas ma obowiązek zrobić swoją część. Pomyślcie przez chwilę o przyszłych pokoleniach. Jakiego świata chcemy pozostawić naszym dzieciom i wnukom? Świata zdewastowanego przez wojnę i zniszczenie, czy świata pokoju i harmonii? Wybór jest w naszych rękach, a właściwie w naszych modlitwach. Iwan przypomina nam, że Matka Boża z Medziugorje zawsze nawoływała do modlitwy i nawrócenia. To przesłanie nie jest nowe, ale dzisiaj nabiera bezprecedensowej pilności. To jakby wszystkie objawienia i przesłania z przeszłości zbiegły się w tym kluczowym momencie historii ludzkości. Reflektując nad tymi słowami, zadajmy sobie kilka pytań. Ile czasu każdego dnia poświęcamy na modlitwę? Czy jesteśmy gotowi do poświęceń, aby zintensyfikować nasze życie duchowe? Jak możemy zaangażować innych w ten globalny wysiłek modlitewny? Pamiętajcie, że modlitwa nie jest tylko obowiązkiem, ale przywilejem. To nasz bezpośredni kanał z boskością, nasza najpotężniejsza broń przeciwko siłom zła. Nie pozwólmy, aby codzienna rutyna czy rozproszenia współczesnego świata sprawiły, że zapomnimy o znaczeniu tego cennego daru. Iwan zachęca nas również do bycia czujnymi i uważnymi na znaki czasów. Obserwujcie świat wokół siebie duchowymi oczami. Czy widzicie oznaki moralnego upadku, konfliktów i cierpienia? To są symptomy świata, który pilnie potrzebuje duchowego uzdrowienia. Ale nie dajmy się przytłoczyć strachem czy zniechęceniem. Historia uczy nas, że w najciemniejszych momentach światło wiary świeci z większą intensywnością.
Jesteśmy wezwani, aby być tym światłem, przynosząc nadzieję i pocieszenie tym, którzy nas otaczają. Wyobraźcie sobie przez chwilę, jaki efekt miałoby to, gdyby każda osoba, która czyta tę wiadomość, postanowiła poświęcić dodatkową godzinę dziennie na modlitwę. Pomyślcie o fali pozytywnej energii, która rozprzestrzeniłaby się po świecie. To może być ta iskra, która zapoczątkuje zmiany, których nasza planeta tak pilnie potrzebuje. Iwan przypomina nam również o znaczeniu sakramentów, szczególnie spowiedzi i Eucharystii. To nie są tylko rytuały, ale źródła łaski i duchowej siły. Przystępujmy do tych sakramentów z nowym zapałem, świadomi ich transformującej mocy. Zbliżając się do końca tej wiadomości, chciałbym podzielić się z wami ostatnią refleksją. Historia ludzkości jest pełna momentów, kiedy wszystko wydawało się stracone, ale wiara i modlitwa zmieniły bieg wydarzeń. Pomyślcie o Dawidzie, który wyzwał Goliata, o Mojżeszu, który wyprowadził swój lud z Egiptu. O Maryi, która powiedziała tak aniołowi Gabrielowi. Te przykłady przypominają nam, że z Bogiem nic nie jest niemożliwe. Teraz, drodzy przyjaciele, to nasza kolej, aby tworzyć historię. Jesteśmy wezwani do bycia protagonistami tego kluczowego momentu dla ludzkości. Nie pozwólmy, aby słowa Iwana padły w próżnię. Skorzystajmy z tego ostrzeżenia i przekształćmy je w działanie. Zapraszam Was do dzielenia się tą wiadomością z jak największą liczbą osób. Rozmawiajcie ze swoimi przyjaciółmi, rodziną, sąsiadami. Zachęcajcie ich do dołączenia do tej krucjaty modlitewnej. Im więcej nas będzie, tym silniejszy będzie nasz głos wznoszący się do nieba. I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału YouTube, aby być na bieżąco z kolejnymi wiadomościami i refleksjami na ten kluczowy temat. Razem możemy stworzyć wspólnotę modlitwy, która obejmie cały świat. Na zakończenie pamiętajcie słowa Iwana, módlcie się, inaczej świat się skończy. To nie są słowa rozpaczy, ale nadziei. Przypominają nam, że mamy moc zmieniać losy świata przez naszą wiarę i nasze modlitwy. Niech pokój i błogosławieństwo Boże będą z wami wszystkimi. Kontynuujcie modlitwę, nadzieję i wiarę. Przyszłość świata jest w naszych rękach i sercach. Amen.